22 czerwca tego roku, tydzień temu. Wieczorna liturgia w kościele Mar Elias w Damaszku w Syrii. Do wnętrza wtargnął uzbrojony islamski zamachowiec. Ostrzelał wiernych znajdujących się w świątyni z broni maszynowej, a potem zdetonował przytwierdzony do ciała ładunek wybuchowy. Zginęło 26 osób, a ponad 60 zostało rannych. Wśród ofiar biedni i bogaci, starsi, młode małżeństwa i dzieci. Tylko dlatego, że wierzyli w Chrystusa i przyszli się modlić. Bardziej jednak niż sam fakt tego zamachu, jednego przecież z wielu, zszokowało mnie coś innego. Obrazy z pogrzebu. Tłumy chrześcijan podążających ulicami za białymi trumnami ofiar. Nie było tam płaczu. Były okrzyki triumfu i radości, wzniesione do góry krzyże. Zachowywali się tak, jakby brali udział w pogrzebie świętych męczenników. O tym byli przekonani. Ich radość była głośniejsza niż zło, które próbowało ich uciszyć przemocą. Dlaczego o tym mówię? Dzisiaj obchodzimy dzień, w którym według tradycji święci Piotr i Paweł ponieśli męczeńską śmierć w Rzymie. Piotr ukrzyżowany głową w dół, Paweł jako obywatel rzymski ścięty mieczem. Antyfona na wejście, czyli tekst, który znajdziemy w mszale, który otwiera liturgię, a najczęściej zastępowany jest pieśnią, mówi dzisiaj: radujmy się w Panu w uroczystość apostołów Piotra i Pawła, którzy własną krwią użyźnili Kościół. Radujmy się, bo Piotr i Paweł własną krwią użyźnili Kościół. Nie wiem jak wam, ale dla mnie brzmi to troszkę krępująco. Jak mamy się cieszyć, radować z czyjejś śmierci? I to na dodatek okrutnej i krwawej, męczeńskiej. A jednak nasza wiara nosi w sobie od początku tę pozorną sprzeczność. Krzyż, męczeństwo, cierpienie ze względu na Chrystusa nie są klęską i porażką, ale triumfem.
Radujemy się dziś z ofiary Piotra i Pawła i z ofiary wszystkich męczenników. Bo to męczeństwo było dopełnieniem ich drogi za Panem. To było ich ostatnie i najmocniejsze świadectwo i wyznanie wiary. W ich męczeństwie widzimy zwycięstwo Boga, któremu byli wierni, zwycięstwo łaski i miłosierdzia, o którym byli przekonani, zwycięstwo Bożej obietnicy, której zawierzyli do końca. Ta obietnica ma na imię Jezus. Jezus, który jest drogą, prawdą i życiem. I jeśli to jest fundament naszej wiary, jeśli jesteśmy przekonani o prawdziwości tych słów, to nie ma innej drogi, nie ma innej prawdy i nie ma innego życia. Jeśli naprawdę w to wierzymy, to trzeba za tym pójść aż do końca. Także za cenę odrzucenia, cierpienia, a w niektórych przypadkach i okrutnej śmierci. Takie właśnie amen wypowiedzieli Piotr i Paweł. I dziś patrzymy na nich jak na tych, którzy pomimo swoich błędów, zdrad i upadków potwierdzili życiem i śmiercią to, że Jezus jest dla nich wszystkim. Widzimy dziś Piotra, który uwięziony przez Heroda zostaje wyprowadzony z więzienia przez anioła, ale ostatecznie nie został cudownie ocalony od śmierci. Oddał życie za Chrystusa. Słyszymy Pawła, który pisze z więzienia jeden z ostatnich listów. Mówi jasno: krew moja już ma być wylana. Jest świadomy tego, co nastąpi. Ale nie słyszymy w tych słowach jakiejś złości, lęku. Jest raczej jakiś dziwny pokój i wdzięczność. Paweł jest świadomy, że nie zmarnował życia. Mówi: w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. A więc te wszystkie trudności, których doświadczyłem i to męczeństwo, które mnie czeka, jest warte tej prawdy, w którą głęboko wierzę. Jest warte tego wyznania, które słyszymy dziś z ust Piotra. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
To jest, moi drodzy, bardzo ważne pytanie. Ważne pytanie, które stawia nam ta uroczystość. Wiele razy już je słyszeliśmy. Kim Jezus jest dla ciebie? Za kogo Go uważasz? Bo odpowiedź na to pytanie warunkuje wiele. Bo jeśli jest tylko nauczycielem, kimś, kto daje nam jakieś dobre życiowe rady, to może coś od niego zaczerpniemy, może skorzystamy, jakoś ułożymy sobie swoje życie. Jeśli jest tylko prorokiem, to będziemy go podziwiać, będziemy podziwiać to, co mówił, co czynił. Ale jeśli jest drogą, prawdą i życiem, to jest to ogromne zobowiązanie. Jak więc jest z nami? Żyjemy przecież w dość bezpiecznym kraju. I czy potrafimy się do tego przyznać? Dziś Piotr i Paweł, męczennicy, pytają nas o nasze świadectwo. Nie w więzieniu, nie pod groźbą śmierci, bo dzięki Bogu od tego jesteśmy wolni, ale w codziennym życiu. W naszej pracy, w naszych rozmowach, w naszej rodzinie, w decyzjach, które podejmujemy. Bo dzisiaj nikt od nas nie oczekuje krwawego męczeństwa. Nikt dzięki Bogu nie mierzy w nas lufą karabinu, nie wchodzi tutaj z ładunkiem wybuchowym. A mimo to chyba musimy uderzyć się w piersi, że nasze świadectwo wobec świata jest często nijakie, miałkie i po prostu nieczytelne. Bo czy zawsze stajemy po stronie prawdy, kiedy kosztuje nas to choćby tylko opinię? Czy nie zdarzyło się tak, że kryliśmy się z naszą wiarą, bo nie wypada? Czy bronimy Ewangelii, moralności, dobra? Czy może wycofujemy się, zatrzymujemy się na tym, że przecież i tak nie warto nic mówić? To trudne. To wszystko kosztuje i boli, ale może właśnie dlatego ta uroczystość jest nam potrzebna, bo przypomina nam, że Kościół nie jest zbudowany na kompromisach z tym światem, dyplomacji, strategiach, na szukaniu dobrego samopoczucia wszystkich, ale na krwi, na świadectwie prawdy, która kosztuje wiele.
Bo nasza katolicka wiara to nie jest opowieść o wygodnym życiu. Jezus mówi, że to droga ciasna, ciemna, droga, w której trzeba ponieść za Nim krzyż. Jeśli idzie się nią na serio, to nie sposób nie doznać ran, nie sposób nie ponieść ofiary, nie sposób nie doznać sprzeciwu. A więc kim Jezus jest dla ciebie? Jeśli jest drogą, to może pora przestać chodzić na skróty. Jeśli jest prawdą, to nie możemy udawać, gdy szerzy się wokół nas kłamstwo. Jeśli jest życiem, to nie wolno nam żyć byle jak, ale na miarę Bożej obietnicy. Kim dla ciebie jest Jezus? Piotr i Paweł odpowiedzieli na to pytanie całym sobą, życiem i śmiercią. Podobnie męczennicy z Damaszku, tydzień temu. A my? Choć nikt nas nie prosi o oddanie życia, to przed nami coś, co może wydawać się trudniejsze. Dziś ci męczennicy proszą nas o życie, które jest całkowicie oddane Jezusowi. Życie wierne, dzień po dniu. Życie, które jest świadectwem.